Dzień dobry Polacy, dzień dobry Polsko, dzień dobry, tu Baca Artur Bacowski, Hotel Imperial Sianożęty, za mną wspaniały flaming, który przed chwileczką został napompowany, a ja nie ukrywam, że dopiero się przebudziłem. Dopiero się przebudziłem i muszę wam powiedzieć, że dzisiaj będzie fantastyczny dzień, dlatego że będę miał zaszczyt zaprosić was, kochani, piętro wyżej, dosłownie piętro wyżej, czyli tam właśnie nade mną, gdzie została otwarta restauracja Level 5, czyli Level 5. To jest ta restauracja, ta część restauracji, o której wspominałem wam zeszłego roku, kiedy tutaj byłem po raz pierwszy. Ten klimat na wierchu został otwarty, ja muszę tam być. Jest to taras widokowy, najwyżej usytuowany tutaj w tym obiekcie. No nie ukrywam, że poznam genialnych kucharzy, z którymi mam nadzieję przybić piątaka i wspólnie coś stworzyć, bo tak jak w dniu wczorajszym odbył się konkurs, gdzie, no nie ukrywam, że bardzo się zaskoczyłem, bo małe dzieci, dosłownie kochani, małe dzieci miały większą wiedzę niż te dzieci dorosłe odnośnie tego hotelu. Bo kiedy padło pytanie, ile metrów znajduje się z hotelu Imperial Medispa Sianożęty do plaży, czyli do Morza Bałtyckiego, no to pierwszą osobą, która odpowiedziała, to był mały chłopiec w wieku może 6, może 7 lat, który od razu krzyknął 100 metrów. Ja mówię, no gościu, szacun dla ciebie właśnie ten burger, zapraszam po odbiór. Kolejne pytanie, jakie padło, to o której godzinie odbywa się pijama party dla dzieci tutaj właśnie w tym hotelu. I od razu dostałem informację od małej dziewczynki, która powiedziała mi, że zaczyna się o godzinie 18. No nie ukrywam, że byłem zaskoczony. Musiałem ją zawołać po odbiór kolejnego burgera. I tak z tych 10 konkursowych burgerów, które w dniu wczorajszym zostały stworzone, aż 4 burgery trafiły w pierwszej kolejności do dzieci, bo to dzieci odpowiadały poprawnie. Genialnie dzieci, genialnie, genialnie, genialnie. Macie fantastycznych rodziców, trzeba przyznać. No i fajnie, że tak łatwo przyswajacie wiedzę. To też jest ważne. Ale dlaczego wspominam o tych burgerach? Wspominam o nich dlatego, kochani, że już w dniu jutrzejszym, czyli właśnie w środę, tutaj właśnie na dole, dokładnie tam na dole, kochani, tam zaraz przy plaży można powiedzieć, bo przy samym wejściu na plażę jest taki rąbek otwarty dla ludzi, którzy nie są również gośćmi tego właśnie obiektu, ale mogą sobie wejść, napić się na przykład dobrego drinka, mogą się pośmiać, mogą sobie pożartować, mogą sobie potańczyć, mogą się no, po prostu zwyczajnie rozluźnić, tak? No i właśnie w dniu jutrzejszym będzie tutaj koncert latino, więc będzie hopsasa, bym powiedział, naprawdę będzie grubo, będzie się działo. A poza tym właśnie tą zabawą latino będzie, kochani, coś, na co czeka tutaj naprawdę wiele osób, wiele, wiele, wiele osób, bo te osoby chcą skosztować burgera. I to mojego autorskiego burgera, którego stworzyłem sam od podstaw, od sosu przez Obróbkę mięsa. Tak. I właśnie w tą środę będzie do zrobienia ponad 100 burgerów prosto z ognia, z grilla. Musicie tu być koniecznie w dniu jutrzejszym razem z nami. Wstęp oczywiście wolny. Zapraszamy serdecznie. Hotel Sianożęty, Imperial, Medispa, a ja jeszcze dziś tam z wierchu, z level 5. Pozwolę sobie powiedzieć wam dzień dobry bardzo. Jeszcze wam coś ich pokażę fajnego. Może z tej strony hotelu będzie to widać, jeżeli się wychylę troszeczkę. Więc idę sobie, pozwolę się wychylić. Muszę wam pokazać, czym dzisiaj będziemy jeździć. Czym dzisiaj będziemy jeździć? A będziemy jeździć, kochani, czekajcie, żebym ja tylko kogoś nie podejrzy. Bo no, oj, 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 ktoś tam ma pokój. Nie będę mu zaglądał, bo jeszcze zobaczę coś, czego miałbym nie widzieć. <laughs> A nie do końca bym chciał. Ale dobra, kochani, pokażę wam, jak już będę jechać tym autem, bo będzie się działo. Uwierzcie mi, po prostu mega konkret. A ja zabieram moje urwiski na śniadanko i zaraz po śniadanku na skoki we Flamingo. Dużo radości i do usłyszenka jeszcze w dniu dzisiejszym, najprawdopodobniej z obiektu Level 5. Trzymajcie się, hej!